Dzień dobry. Dzisiaj przygotowałam dla Państwa przepis na zupę porową. Będziemy potrzebować około czterysta do pięciuset gramów mięsa mielonego. U mnie to jest mięso z łopatki. Trzy pory. U mnie są dwie duże i jedna mniejsza. Jeżeli dodacie więcej, to automatycznie zupa będzie bardziej aromatyczna. Dwa, trzy ziemniaki. Ja tutaj obrałam dwa. W trakcie zobaczymy, czy będziemy potrzebować więcej. Trzy, cztery marchewki, w zależności od wielkości. Jedna pietruszka, kawałeczek selera naciowego, jedna duża cebula, sól, pieprz do smaku, odrobina kurkumy, ale oczywiście możecie pominąć. To tylko, żeby kolor zupa nabrała. Oprócz tego jeszcze około stu do stu pięćdziesięciu gramów serka topionego o dowolnym smaku i z dowolnej firmy. Śmietana do zabielenia, odrobina tłuszczu do smażenia i opcjonalnie koper lub pietruszka. W trakcie zobaczymy, czy jeszcze jakieś przyprawy nam będzie brakowało. Śmietanę możecie użyć, ja mam słodką śmietanę, taką do zup, ale możecie użyć kwaśną, tylko trzeba ją będzie wcześniej zahartować, nim dodacie do zupy. Pokroimy najpierw por. Ja por kroję w pół talarki. Teraz pokroję cebulę. Cebulę pokroję w kostkę. Teraz pokroję ziemniaki. Ziemniaki w kostkę. Tak, ziemniaki już są pokrojone, odkładam. I weźmiemy się za y, seler. Ja akurat seler mam mrożony i pokroję w takie paski. Ale możecie w całości wrzucić. Ja zawsze kupuję trochę więcej selera i nie zużywam. No i muszę wtedy y, wrzucić trochę do zamrażarki. Pietruszkę nie będę kroić, wrzucę ją w całości. I marchewkę. Marchewkę możemy pokroić w półkrążki, możemy pokroić w kostkę, możemy zetrzeć na tarce jarzynowej, ewentualnie można wrzucić w całości. Ja będę kroiła ją w pół talarki. Teraz na dno garnka, ja użyję takiego trochę większego garnka, żeby łatwiej było nam mieszać. Na dno garnka wlewam z dwie, trzy łyżki oliwy. I teraz musimy tłuszcz rozgrzać. Już jest podgrzane, trochę wrzucę. O, jeszcze chwilkę. O, już widać, że zaczyna mięso sk- powoli skwierczyć, więc wrzucę całość mięsa.
Tak jak ja mówiłam, ja tu mieliłam z łopatki, ale możecie karkówkę zmielić, możecie szynkę, a jeżeli lubicie drobiowe, no to możecie filet kurczaka, czy bardziej tłuściejsze mięso, takie jak są na przykład udka, zmielić i dodać. I teraz musimy to przysmażyć. Ja trochę od razu posolę. Tak niedużo, bo doprawiać będziemy na końcu. I dam pieprzu mielonego. Pieprzu też dodamy na końcu, jeżeli będzie taka potrzeba. I teraz to musimy przysmażyć, aż mięso zmieni kolor. Teraz mięsko już się podsmażyło i my dodamy teraz cebulę i por. I to wszystko teraz poddusimy. Jeżeli okaże się, że za mało tłuszczu jest, to trochę dolejcie. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, to się ładnie pokurczyło, przysmażyło trochę. I teraz ja do tego wrzucę seler i wrzucę pokrojoną marchewkę. I trochę to podsmażę, tak dosłownie minutkę. Wrzucę teraz pietruszkę i zaleję przygotowaną wrzącą wodą, tak żeby dobrze przykryło wszystkie produkty i nawet był trochę nadmiar wody. Zamiast wodą, zamiast wody możecie użyć bulionu. I teraz zobaczcie, ja tutaj wlałam około półtora, może dwa litry wody, niecałe dwa litry wody. I teraz podgotujemy to z piętnaście dwadzieścia minut. I teraz, moi drodzy, dwadzieścia minut minęło, dodam ziemniaki. Jeżeli uznacie, że jest to dla Was za rzadka zupa, yy, za mało ziemniaków jest, no to oczywiście możecie dodać trochę więcej. I teraz będziemy gotować do miękkości ziemniaków. Ziemniaki i marchewka już są miękkie. I teraz, moi drodzy, do takiego kubeczka wrzuciłam cały serek topiony i zalałam wodą, wrzącą wodą, około pięćdziesiąt, może siedemdziesiąt pięć, niecałe sto mililitrów. I to trzeba tak rozmieszać, żeby taka konsystencja była jak widać. To jeszcze właściwie mogłaby być bardziej gładsza, ale to nie powinno zaszkodzić. Dodamy teraz do zupy całość. I to zamieszamy.
I tu jeszcze wygrzebię z kubeczka wszystko. I teraz tak, to zagotujemy około pięciu minut. Ona wtedy się lekko zagęści, ta zupa. Ale nim wyłączymy, to jeszcze oddam odrobinę kurkumy. Ona doda nam kolor. Niedużo, dlatego że jak więcej dacie, to ona smak się trochę, trochę smak zupa się zmieni. I teraz podgotujmy to. I będziemy doprawiać solą, pieprzem. Jeżeli macie ochotę, można dodać jeszcze sos sojowy i takie przyprawy, jakie lubicie. I kochani, teraz ja to wszystko wyłączę, bo to już jest odpowiednia dla mnie gęstość, ale jeżeli byście chcieli, żeby było bardziej gęstsze, to dodajcie albo więcej serka, albo ewentualnie można trochę zagęścić mąką. I dodamy śmietanę. Ja mam śmietanę słodką, ale tak jak wspominałam, możecie to zrobić z kwaśną, tylko ją trzeba wcześniej zahartować, czyli wlewacie jedną, dwie łyżki, tyle ile będziecie chcieli użyć, do jakiejś miseczki i dolewacie po łyżce do tej kwaśnej śmietany, po łyżce go, y, takiej gorącej zupy. I do tego i cały czas mieszacie, za każdym razem mocno wymie- trzeba wymieszać. I jeżeli już się śmietana ogrzeje, to wtedy można dodać i ona się nie zważy. Ja dodam tutaj, moja śmietana jest bardzo tłusta, więc ja dodam tutaj z dwie łyżki tylko, a może jeszcze jedną. Trzy łyżki. I teraz doprawcie. Można więcej soli dodać, można więcej pieprzu, ale oczywiście możecie dodać i czosnek, i możecie dodać jakąś inną przyprawę, która wa-, która Wam smakuje. Sos sojowy. Dla mnie pierwsza klasa. Tylko dodam tu jeszcze kopru. Taką trochę więcej, większą szczyptę kopru. Ja to lubię koperek. Nawet bym dodała trochę więcej. Ale to jeszcze zobaczę. I moi drodzy, zupa wygląda tak, a smakuje pyszności. Więc kochani, bierzcie się do roboty. Zrobić taką zupkę, ona jest pożywna. Oczywiście możecie dodać więcej mięska. Tak jak wspominałam, wszystko możecie gęstszą ją zrobić. To według swojego upodobania. To tak jak ja nieraz mówiłam, że w kuchni wszystkie chwyty dozwolone. I każdy ma inny smak i każdy może doprawić według swojego smaku. Zapraszam do wypróbowania. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. A jeśli spodobał Wam się filmik, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam ponownie. Do zobaczenia. Pa, pa!